Hejo, to Dominika i witam Was w moim nowym, bardzo domowym formacie. Zdecydowałam się w ten sposób nagrać ten film z naturalnym światłem, z bardzo naturalną twarzą, w ogóle bez makijażu, na telefonie i dosłownie z minimalną ilością montażu, bo tak naprawdę w ogóle w tych najbliższych tygodniach miałam nie nagrywać żadnych filmików, nie, miałam ich nie publikować, ale prawdę mówiąc, YouTube to jest dla mnie najlepszy, najbardziej preferowany sposób łączności z Wami, z moimi widzami, z moimi odbiorcami. I stwierdziłam, że raz na jakiś czas, tak po prostu, żeby do Was pogadać o, o tym, co się ostatnio u mnie działo, o tym, co się u Was ostatnio działo, właśnie tak sobie siądę i pogadam trochę do telefonu. Dzisiaj do naszej pogawędki przygotowałam sobie kawę dalgona, a w zasadzie mleko z bardzo śladową ilością kawy, ale to jest właśnie taki sposób kawy, który najbardziej lubię, picia kawy. W zasadzie to jeszcze wszystkim nie wyjaśniłam, dlaczego miałam w najbliższych tygodniach nie nagrywać filmów. Otóż po prostu piszę teraz swoją pracę magisterską i trochę zmartwiło mnie tempo, dotychczasowe moje tempo pisania jej, a jednak chciałabym się obronić jak najwcześniej, dlatego postanowiłam, że po prostu YouTube'a na razie odstawię na bok i zajmę się tą magisterką. To też nie jest tak, że ja kwarantannę spędzam po prostu siedząc przez cały dzień w domu i nudząc się, tylko no normalnie pracuję osiem godzin dziennie, raz w tygodniu chodzę do, normalnie do pracy, do biura, a pozostałe dni e, po prostu siedzę w domu, no ale pracuję. O czym chciałabym z Wami dzisiaj pogadać? E, O paru rzeczach. Po pierwsze to ostatnio z jednym z widzów rozmawiałam o takim pomyśle, nie do końca moim autorskim, zaraz wyjaśnię, o stworzeniu grupy wsparcia, na przykład jako w formie grupy na Facebooku. I mogłyby tam dołączyć po prostu wszystkie osoby, które tylko chciałyby z kimś porozmawiać, kogoś nowego poznać, wymienić się jakimiś doświadczeniami, spostrzeżeniami, dobrymi myślami, ewentualnie czasami zasięgnąć jakiejś porady. I chciałabym, żeby to była taka bardzo pozytywna grupa, jednocześnie taka, w której moglibyśmy znaleźć osoby, które w jakiś sposób nam mogą pomóc. Taką grupę założył już kanadyjski youtuber Joey Kidney, nazywa się ona My OK Place. Też podlinkuję tę grupę w opisie tego filmu, ale dajcie znać, czy uważacie, że stworzenie takiej grupy oczywiście po polsku to dobry pomysł, bo też mogłoby się to wiązać z taką, z takim zlepkiem niezbyt pozytywnych emocji i nie jestem pewna, czy sami bylibyśmy w stanie z tego wybrnąć. Także po prostu napiszcie, co o tym sądzicie, co sądzicie o takim pomyśle i czy Wam by się coś takiego przydało.
Inna rzecz, o której muszę Wam powiedzieć, to już kiedyś wspominałam, że założyłam y, klub książkowo-filmowy. Jak do tej pory spotykaliśmy się na omawianiu stricte książek. I jeśli chodzi o filmy, to tylko było takie założenie klubu, że mm, możemy na grupie naszej facebookowej na przykład polecać sobie jakieś filmy, dyskutować o filmach, ale generalnie takie spotkania, powiedzmy comiesięczne mniej więcej online, będą się skupiały wokół książek. I wobec tej pandemii, kwarantanny, ta koncepcja się troszkę zmieniła, bo uznałam, że właśnie teraz fajnie byłoby zacząć omawiać filmy. Także nasze kolejne spotkanie, które będzie, myślę, że za jakieś trzy cztery tygodnie, um, będzie polegało właśnie na wspólnym omawianiu na wideokonferencji jakiegoś filmu. I wciąż trwa głosowanie odnośnie tego, jaki to ma być film, także również w opisie filmu podam Wam link do naszej grupy, do naszego klubu i możecie w każdej chwili dołączyć do tej grupy i zagłosować w ankiecie albo zaproponować jakieś swoje filmy, które chcielibyście, żeby były omówione w naszym klubie. A w ogóle już mówiąc o filmach, to yy, ja właśnie dzisiaj skończyłam oglądać serial Pozostawieni i nie chcę, żeby wyszło, że niby YouTube'a odstawiłam na bok, yy, tutaj miałam niby pisać magisterkę, a tak naprawdę oglądam seriale, bo po prostu ten serial rozłożyłam sobie na chyba miesiąc. Dosłownie jeden odcinek przeznaczyłam na jeden dzień, także nie oglądałam więcej niż jeden odcinek w ciągu dnia. I, i po prostu ten serial jest tak dobry, że strasznie chciałabym go Wam polecić. Chociaż nie zachęcam osób niepełnoletnich do oglądania tego filmu. Jest tam dużo ostrego języka i dużo nagości, ale w sumie stwierdziłam, że w tym serialu nagość jest przedstawiona jako coś takiego bardzo naturalnego, nienadzwyczajnego, co w sumie jest prawdą. Ale jeśli nie czujecie się zbyt komfortowo oglądając takie obrazki, no i jeśli nie macie osiemnastu lat, to po prostu nie zachęcam. Jakby zdaję sobie sprawę, że wielu na przykład nastolatków obejrzy ten serial, ale po prostu, żeby nie było, ja nie zachęcam. A może tak krótko powiem, o czym to jest w ogóle. No to serial przedstawia świat współczesny, w którym nagle pewnego dnia zniknęło dwa procent ludzkości. No i akcja serialu rozpoczyna się trzy lata po tym wydarzeniu, w trzecią dokładnie rocznicę tego wydarzenia. I są pokazani różni bohaterowie, jedni, niektórzy z nich oczywiście stracili swoich bliskich w wyniku tego zniknięcia. I ten serial jest naprawdę bardzo ciekawą historią o zdrowiu psychicznym, o właśnie utracie bliskich, O, jak to zwykle bywa w każdym serialu, o relacjach międzyludzkich. Niesamowicie ciekawym aspektem jest wątek tworzenia się różnych sekt, kultów. Ogólnie pokazane jest, jak ludzie na przeróżne sposoby radzą sobie z taką tragedią. No także polecam i on jest do obejrzenia na H B O Go. A i w ogóle sobie znalazłam dzięki temu serialowi mojego nowego crusha. Jest to Justin Theroux, um, główny bohater. Także bardzo polecam. I jeszcze tak na chwilkę bym chciała wrócić do tej mojej magisterki, bo jeśli jesteście z Kielc lub okolic, albo znacie kogoś właśnie z Kielc lub okolic, to bardzo proszę Was, żebyście do mnie napisali na przykład na Facebooku, albo nie wiem, na Instagramie, Twitterze, gdziekolwiek, bo y, mam dla Was ankietkę do rozwiązania. <laughs> Po prostu potrzebuję kilkuset rozwiązanych ankiet do, do napisania tej pracy magisterskiej. Dzięki temu będę mogła lepiej przeanalizować rozwój Kielc, także bardzo mi to pomoże, także jeśli tylko możecie, to wbijajcie do mnie w wiadomości prywatne, chętnie Wam wyślę link. Ta ankieta zajmie tak maksymalnie kilka minut, także spokojnie, jest to nic strasznego i są tylko pytania zamknięte. W ogóle to napiszcie mi proszę w komentarzach pod tym filmem, jeśli chcecie, możecie mi też napisać właśnie w wiadomości prywatnej, gdziekolwiek, jak się czujecie. O matko, właśnie wylałam chyba kawę. Tak, właśnie sobie wylałam kawę, bo za bardzo się ruszam. Jak się czujecie? Co porabiacie w tej kwarantannie? Czy jesteście na przykład na etapie poszukiwania motywacji do zrobienia czegoś produ- produktywnego? Czy totalnie w ogóle nic Was nie interesuje? Proszę, podzielcie się ze mną jakimiś swoimi emocjami albo spostrzeżeniami. Jeśli chcecie, możecie zrobić to publicznie w komentarzach pod filmem. Jeśli chcecie to zrobić bardzo prywatnie, poufnie, to możecie do mnie napisać. Chętnie Was wysłucham. Jeśli będę mogła, to pomogę albo po prostu porozmawiam. Też nie chcę, żebyście się zrażali, bo y, prawdopodobnie wielu z Was kiedyś do mnie pisało i może nie zawsze odpisywałam od razu, ale powiem Wam szczerze, że ja mam w ogóle problem y, odpisywania nawet do znajomych. <laughs> Więc, więc to nie jest tak, że Was konkretnie olewam. Tak, bo olewam wszystkich. Nie, nie, nie o to chodzi. Mm, nie, teraz mam tak, że staram się odpisywać do osób jak najwcześniej, jak najszybciej, więc jak tylko widzę wiadomość i mam chwilę, żeby na nią odpisać, to to robię. A jeśli akurat nie mam tej wolnej chwili, to po prostu pamiętam o tej wiadomości, pamiętam, żeby na nią odpisać i w miarę szybko odpisuję. No i to już koniec tego filmiku. Wiem, że nie było to nic takiego odkrywczego, ale mam nadzieję, że miło Wam się spędziło ze mną czas i może macie na przykład do mnie jakieś pytania związane z czymkolwiek, na które mogłabym odpowiedzieć w kolejnym tego typu filmie, bo no jak się pewnie domyślacie, właśnie w najbliższym czasie będą pojawiały się jedynie filmy w takiej formie, Także dajcie znać, czy Wam się ona podoba i bardzo dziękuję za oglądanie. O, jeszcze takiego mam newsa, nie wiem, czy powinnam to zdradzić, ale, ale to zrobię. Em, wielu z Was zna moją przyjaciółkę Agnieszkę i uwaga, uwaga, trrr, Agnieszka wreszcie rusza ze swoim kanałem na YouTubie. Mam nadzieję, że to się uda, ale fi- pierwszy filmik jest nagrany i zmontowany. Yy, także wyczekujcie, wyczekujcie. Ja oczywiście to udostępnię, yy, jak tylko się pojawi. Yy, sama jestem podekscytowana wrażeniami odbiorców. No, ale dobra, to, to na razie to tyle. Jeśli nie macie specjalnie nic do roboty, a szukacie jakichś fajnych filmików i chcielibyście mi przy okazji jakoś pomóc, to koniecznie zerknijcie na jakiś inny z moich filmów, na przykład te, które teraz pojawiają Wam się na ekranie. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo. W ogóle to kurde muszę się spieszyć, bo za dziesięć minut jest live z Martą z Codziennie Fit i będziemy sobie razem ćwiczyć. Także muszę się przebrać, założyć sportowe buty, przygotować matę i do dzieła.